Dzisiaj dość szczególne spotkanie, spotkanie autorskie, ale troszkę o odmienionych proporcjach. Mniej może będzie tematyka związana z literaturą, bardziej z historią i z lokalnym sportem. Dzisiaj głównym bohaterem będzie kolarstwo, kolarstwo żyrardowskie, ale tak mi się wydaje, że jednak przede wszystkim to będzie opowieść o fanach, o pewnych, o, o osobach, które uznały rower czy bicykl jako znakomity nowy środek transportu. Potem wprzęgli go do rywalizacji sportowej i to na najwyższym szczeblu, bo przecież kolarstwo trafiło na areny Igrzysk Olimpijskich. I wreszcie będzie to opowieść o ludziach, którzy tę tradycję podtrzymują, kultywują. Myślę tutaj już o współczesnym Żyrardowskim Towarzystwie Cyklistów, które to chciałem bardzo serdecznie powitać na naszej sali w osobach. W osobach prezesa Kazimierza Kwiatkowskiego, zastępcy prezesa Wojciecha Pawelca. Szczególne brawa i ukłony należą się autorowi publikacji, która dzisiaj będzie omawiana i to będzie dzisiaj nasz bohater wieczoru, czyli pan Adam Parczewski. A całą dzisiejszą imprezę, całe dzisiejsze spotkanie poprowadzi pan Michał Hasik.
Tak jest.
Proszę Państwa, życzę udanego spotkania, interesujących informacji. Mam nadzieję, że na sali znajdują się poza cyklistami również i kibice, którzy będą chętnie poznawać tajniki historii Żyrardowskiego Towarzystwa Cyklistów. Dziękuję bardzo. Dziękuję. I proszę pana o poprowadzenie dalej spotkania.
Tak jest. To ja może zanim zaczniemy tą najprzyjemniejszą część, czyli rozmowę z, z autorem tego dzieła, którą będą mogli Państwo później kupić. Jeżeli ktoś się wcześniej w to nie zaopatrzył, będzie możliwość w okazyjnej, promocyjnej cenie ostatni dzień za dwadzieścia złotych nabyć. Natomiast zanim przejdziemy do tej części najprzyjemnej, jeszcze kilka komunikatów technicznych. To, co Państwo widzą w tyle na ekranie, to co prawda to są, to, to są slajdy pokazujące pewien skromny wycinek. Oczywiście to nie jest przedział oś stulat, stuletnia, natomiast pokazująca, panie Wojtku, proszę mnie poprawić, jeśli się mylę, przekrój ostatnich dziesięciu, pewnie pięciu, dziesięciu lat.
dwa tysiące czternasty dwa dwadzieścia cztery.
No to, to dokładnie dziesięć lat, więc proszę oglądać, bo to też pewnie tym z Państwa, którzy tu są, to da jakby szerszy obraz, jak funkcjonuje, jak się Z T C rozwija. E, jeszcze z takich uwag technicznych, e, tutaj po mojej lewicy, a Państwa lewicy bądź prawicy znajdują się eksponaty. Zachęcamy, żeby obejrzeć, ponieważ wkrótce one trafią do Muzeum Zachodniego Mazowsza. Szczególnie zwracam uwagę na tą czapkę, która jest tak naprawdę rekonstrukcją przedwojennej czapki cyklistów. Więc to jest naprawdę bardzo fajna pamiątka, bardzo fajna ciekawostka. Zachęcamy do obejrzenia. Natomiast ja tak sobie pomyślałem, oczywiście zahaczymy i to żyrardowskie kolarstwo będzie ważnym punktem odniesienia, natomiast ja bym chciał troszkę na to żyrardowskie kolarstwo też spojrzeć z perspektywy ogólnopolskiej i też trochę Państwu przybliżyć autora, ponieważ doświadczenie, intuicja mi podpowiada, że zawsze po, za takimi małymi, wielkimi dziełami, jak to mówię, kryje się pasja ludzi, którzy, w których ta pasja tak naprawdę rodziła się i, i, i rosła latami. To jest też troszkę takie dzisiaj już ginące pokolenie ludzi, którzy lubią szperać, lubią w tych, tej otchłani historii wyszukiwać różne ciekawostki, różne fakty. No i takie do Adama pierwsze pytanie, pewnie dosyć prozaiczne, natomiast skąd ta pasja i zainteresowanie do kolarstwa, bo pewnie gdzieś to swoje uzasadnienie ma.
<clears throat> Jeśli można. A kolega wspomniał właśnie, że do tego a, rozwijania tej pasji trzeba było kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu lat. W moim przypadku minęło grubo ponad sześćdziesiąt lat, od kiedy pierwszy raz spotkałem się z kolarstwem, ponieważ ja pochodzę z Dolnego Śląska, urodziłem się pewnie tam, gdzie Złoty Pociąg, mniej więcej. I tam przebiegał w latach pięćdziesiątych pod koniec, przebiegała trasa wyścigu pokoju. Ojciec mnie wyciągnął na e, trasę e, tego wyścigu. Ustawiliśmy się oczywiście przy szosie. Peleton przemknął, samochody przemknęły, cała kolumna, a mnie to zostało na całe życie.
Jak to, Adam, wyglądało z tymi początkami?
Jeśli można, to odpowiedź na to pytanie zawiera to wydawnictwo, ale wolałbym, żeby na to odpowiedział prezes, który jest o wiele bliżej tego wszystkiego, prawda? Ja to, co mogłem, opisałem, ale prezes jest na bieżąco, na dotknięcie, że tak powiem, kolarstwa.
No cóż, ja, ja chyba nie będę sięgał do historii, ja mogę się wypowiedzieć na,
Głośniej, głośniej.
na temat naszego towarzystwa, jak to powstało i, i
Właśnie to.
Mhm.
No ja byłem zawodnikiem przez siedem lat, uprawiałem kolarstwo. Tak to się niestety wydarzyło, że kontuzja mnie, poważna kontuzja wyeliminowała z tego najwyższego sportu. Wziąłem rozbrat z rowerem przez piętnaście lat i doszedłem do takiego momentu w życiu, że no byłem już po prostu mocno, mocno zapasiony, że tak powiem, jak baryłka.
Piotr.
I doszedłem do wniosku, a już y, y, tamtą kontuzję wyleczyłem, że jedynym sposobem na to, żeby wrócić do dawnej formy, do dawnej, dawnej sylwetki, to będzie właśnie rower. Niewiele myśląc, pojechałem do Warszawy, u znajomego kupiłem rower wyścigowy, no i tak zacząłem od, od nowa jeździć. Yy, dla ciekawości tak powiem, że w miesiąc schudłem dwanaście kilo. <laughs> Dobrze, no i wiadomo, że natura wilka ciągnie do lasu. Jak, jak zacząłem jeździć, to i zacząłem ciągnąć do wyścigów. No i w, zacząłem startować w wyścigach. Stworzyła się tutaj grupa nas zawodników, którzy też startowali. Wtedy właśnie rodzi, rodziło się to kolarstwo masterskie, czyli może wyjaśnię, to jest kolarstwo czysto amatorskie, ale no z takim zacięciem wyczynowym dawnych mistrzów. I doszliśmy do wniosku, że skoro jeździmy na inne wyścigi, ktoś nas podejmuje, ktoś dla nas te, te, te wyścigi organizuje, więc może należałoby też stworzyć, stworzyć warunki do tego, żeby takie wyścigi zacząć organizować w Żyrardowie i przybliżyć to kolarstwo masterskie. I tak powstał, powstał pomysł stworzenia stowarzyszenia. Skrzyknąłem byłych kolarzy na zebranie założycielskie i tak powstało Żyrardowskie Towarzystwo Cyklistów.
I Z T C i w ogóle przez to żyrardowskie środowisko przewinęło się bardzo wielu znanych zawodników, którzy odnosili też sukcesy na polu międzynarodowym przecież.
<clears throat> Jeśli można, to według mnie też powinien o tym prezes powiedzieć, bo ja się wypowiedziałem w wydawnictwie. Ale jeśli można, powiem tylko o naprawdę dwóch, trzech sztandarowych e, nazwiskach. Przede wszystkim Grzegorz Jaroszewski, e, świętej pamięci niestety, e, który e, preferował kolarstwo przełajowe. W Żyrardowie był, było centrum tego kolarstwa przełajowego właśnie przez to, że byli trenerzy, ja w tej chwili nie chcę, bo mogę kogoś pominąć, cała grupa naprawdę pierwszorzędnych trenerów kolarstwa przełajowego i Grzegorz był No, pierwszym i jedynym i do dzisiaj chyba najlepszym kolarzem e, przełajowym e, w kolarstwie, które dzisiaj w Polsce szczególnie umiera. Nie ma. Na, na Mistrzostwach Polski trzydziestu kolarzy, czterdziestu kolarzy na, i to stanowi cały peleton. W, w konfrontacji z Mistrzostwami Świata, Mistrzostwami Europy przełajowcy jadą, zajmują trzydzieste, pięćdziesiąte, siedemdziesiąte miejsce. Przykre, ale no tak jest. Grzegorz Kreiner, torowiec, który był na trzech, trzech, czy tak?
Oj, chyba na więcej, pięciu czy sześciu był igrzyskach olimpijskich.
Trzech czy czterech? Nie, sześciu na pewno nie, ale w każdym razie wielokrotny olimpijczyk, który medalu co prawda nie zdobył, ale był światowej czołówki kolarzem na czterech według mnie, jako trener.
Z tego co wiem, to był, to był na czterech jako zawodnik i, i na jednej jako trener.
No dlatego tak myślałem. W każdym razie to jest następne sztandarowy, sztandarowe nazwisko.
Leszek Stępniewski, wicemistrz świata w drużynie.
Leszek Stępniewski, prawda, no bo dlatego mówię, lepiej, żeby to prezes opowiedział, bo ja zostawiłem wszystko w broszurze.
Tak, no jeszcze Grzegorz Kreiner już był wymieniony, Leszek Stępniewski, wicemistrz świata w, w wyścigu drużynowym na cztery tysiące metrów. Później nieżyjący już świętej pamięci Grzegorz, Zbyszek Woźnicki, uczestnik olimpiady w, w osiemdziesiątym roku w Moskwie.
A, też olimpijczyk, Moskwa.
No ale mieliśmy również masę, masę dobrych wyników mistrzów Polski. To jest, Żyrardów miał multum takich dobrych, dobrych nie wiem, szkoda, szkoda, że nie była prowadzona taka dokładna statystyka, jakaś kronika, gdzie można by było zajrzeć i, i przytoczyć te fakty, ale z tego, co kiedyś słyszałem, że polskie, żyrardowskie kolarstwo zdobyło ponad siedemset medali Mistrzostw Polski.
Statystyka, tak? Czy ewidencja? Mhm.
Głównie to były, to były medale na, w kolarstwie torowym.
Żeby zrobić zdjęcia, e, umieścić w książce, trzeba przejrzeć, nie wiem, pięćdziesiąt tomów, sześćdziesiąt tomów w różnych miejscach dostępnych. Biblioteki, Muzeum Sportu, yy, nie wiem, jeszcze inne sprawy, yy, biblioteki yy, różne narodowe, prawda, i tak dalej. Jeżeli można zeskanować, uzyskać prawa. Dzięki koledze mamy takie możliwości, prawda, umieścić. <clears throat> Z tych siedmiuset zdjęć prawie w każdej książce jest trzysta tych zdjęć, które pokazują, i może nie mam y, tego dwunastego tomu, ale powiem o dwóch legendach, jeśli można, to trochę abstrahując od kolarstwa. E, Warkocz y, duńskiej Krzesińskiej, prawda? Wszyscy znamy, jak to z historią było, prawda, że ona skacze, a warkocz tam zostaje z tyłu w piaskownicy. Bzdura. Pokazałem na zdjęciach, że to się ma zupełnie inaczej do y, faktów niby historycznych.
Rzeczywistość.
Sidło. Janusz Sidło, znany oszczepnik, prawda, który niby wymienił się z Danielsenem, który zdobył złoty medal, pozbawił Sidłę złotego medalu. Nie zamienili się tymi oszczepami i to pokazuję na zdjęciach. Ale żeby to pokazać, to trzeba było naprawdę, no tak jak powiedziałem, przejrzeć ileś tam kilkadziesiąt książek, kilkadziesiąt zdjęć dostępnych, filmów dostępnych, czy w internecie, czy w muzeach, czy gdzieś indziej. Nawiązuję do tego, bo jak mówię, sama działalność moja kolarska i sportowa nie zamyka się tylko w kolarstwie. Tutaj leżą książeczki, które wydałem <clears throat> z redaktorem Bogdanem Tuszyńskim, świętej pamięci też. Wszyscy go znamy i wiemy, jak był blisko kolarstwa, przede wszystkim kolarstwa, później był historykiem dziennikarstwa sportowego, prawda, i tak dalej. Ale na dole jest leksykon, który jest ostatnim wydaniem, książką wydaną razem z redaktorem Tuszyńskim. Także moje związki kolarskie są bardzo bliskie i życzyłbym sobie, żeby do końca moich dni trwały.
To jeszcze takie pytanie, bo powiedziałaś, Adam, że się tak naprawdę na kolarstwo nie, nie zamykasz i obszar twoich zainteresowań obejmuje inne dyscypliny sportowe. I takie mi się pytanie nasuwa, czy możemy się w najbliższym czasie spodziewać jakiegoś takiego szerszego opracowania w kontekście historycznym całego sportu żyrardowskiego i czy to jest działa, czy to jest wyzwanie, którego można się podjąć?
Myślę, że tak, ale to była odpowiedź tutaj pani redaktor z, z radia, prawda? Była taka propozycja w zeszłym roku, żeby wydać książkę obejmującą wszystkie wiodące sporty w Żyrardowie. Co się z tym dzieje? Nie wiem, ja jestem otwarty. Ja, jak mówię, kocham składać, ko- kocham robić książki, kocham pisać o nich, kocham pisać o sporcie. No i niech to będzie kwintesencją spotkania.
To kolarstwo też dzięki temu, że ono tu było, że były te kryteria uliczne, że było mnóstwo te, tych kolorów na, na ulicach i szkoda, że nie, nie ma tego w takiej skali w tej chwili, że no, całe szczęście, że jest Z T C i jeszcze to kolarstwo tutaj e, funkcjonuje, ale na pewno jest to coś, co zawsze wyróżniało Żyrardów spośród innych e, okolicznych miast i dobrze byłoby, żeby to żeby ono wróciło, żeby mogło wrócić w pełnej krasie do naszego miasta. Dziękuję bardzo, nie chcę zagadywać.
Dziękujemy.
Dzięki za uczestnictwo i zapraszam na kolejne wydarzenia.
Dziękujemy.